Prowadzimy piętnasty dzień szkoły. Jesteśmy szkołą, która jest pod imienia Orła Białego. W tym roku naszą dewizą jest Orzeł Biały na królewskim, szko- na królewskim dworze. W związku z tym podporządkowaliśmy wszystkie uroczystości szkolne właśnie królewskiemu dworu. Urządziliśmy konkursy plastyczne w klasach, w których pokazywały dzieci stroje adekwatne do epok. Dzieci wykonywały makiety zamków królewskich, konkursy literackie związane z napisaniem powieści na temat właśnie dworu, królów, dworzan, księżniczek. Oprócz tego mamy zawody sportowe. Dzieci walczą, odbijają królewny, walki kopijników są. Wszystko związane właśnie z królewskim dworem. W ten sposób próbujemy przez zabawę uczyć dzieci i zachęcać je do tego, aby zainteresowały się historią, aby miały <clears throat> nie tylko możliwość pokazania, e, zobaczenia strojów z epok e, w książkach, ale również na przybranym gronie pedagogicznym, na dyrekcji. Jesteśmy mocno właśnie e, zainteresowani tym, żeby poprzez zabawę uczyć.